Ej, w ogóle wkurzyłam się trochę dzisiaj.
Czemu? Co się stało?
powiem wam. Bo jakieś chyba dwie laski są strasznie podobne do mnie.
Nikt nie jest tak bardzo podobny i piękny jak ty.
No dziękuję, ale są. Widziałam jedną.
Co ty gadasz? A znasz imię?
Chyba Charlotte jedna ma.
A Charlotte, a to nie masz się o co martwić. Nie ma nie.
A druga Zoe.
Charlotte nie ma do ciebie podjazdu, zaufaj mi. Znam ją dobrze.
Dogłębnie. To nieźle.
Co ty, ona ma tak na oko 16 lat, mówi, że 25, ale jakoś jej nie ufam.
Ja właśnie spadłam z tego dźwigu, ale odegraliśmy, że że tutaj widzicie te kratki takie, że to są kratki te takie od trampoliny jakby, ale wiecie, co się tak odbija i jest git, wiecie, o co chodzi chyba. Nie! O! Kuźwa!
A, może... O! Już wiem. Cześć, Sumin. Tak, tak, uciekaj od problemów, oczywiście. A? Co? Dojona będziesz.
A to nie jest on.
Jesteś gotowa?
To jest?
No to jest sprytny, a tamten?
Ten goły?
Co pan tu robi?
Dobra,
Przepraszam.
Pokąpać się przyjechałem.
A kim pan jest?
Kurwa, nie wierzę.
Dobra, kurwa.
Dobra, wyskakuję stąd, kurwa.
Wychodź z tego basenu.
Za co? Jezus, pokąpać się można kuzyna?
Wyjazd z basenu. Jaki chacie kuzyna?
Maria.
Ja tu kurwa w nocy chlorowałem go, a chłop mi wchodzi.
Halo, halo! Co ty chlorowałeś? To była posiadłość mojego kuzyna.
Chuj mnie to interesuje, teraz wykupiona jest.
Dobra. To może się dogadamy. Oddam ci jeden rękawek, ale daj mi popływać, proszę. Ja zawody mam pływackie jutro.
Znacie go?
Nie.
Kto to jest?
Nie.
No to nie jest ten?
Dobra, to idę do sąsiada, chuj z tym.
To jest Majka kumpel.
Ty, ale zatrzymaj się, zatrzymaj się, celuję do ciebie, typie.
To jest Majka kumpel jakiś chyba.
Te kolega.
Matka Boska Pepitowska.
Odejdź, kobieto, bo mi stoi. I to nie przez ciebie, więc sobie nie dodawaj. Po prostu cię ostrzegam, okej?
Nie masz żadnych szans!
Sheriff Office, wyjdź ze sklepu z rękami w górze!
Jesteś otoczony, nie masz szans. Jeżeli wejdziemy, skończy to dla ciebie źle. Radzimy ci wyjść z rękoma w górze i się poddać.
Ale kąt, kurwa, tu jest ty, Opski.
Sheriff Office dla osób w środku, jeżeli ktoś jest, podnieś ręce do góry i wyjdź przed sklep.
Chłop nam zniknął.
Chodzimy?
Ta, dawaj.
Zgaście te trójki.
To nikogo. Nie ma nikogo, ty.
A, no to chyba...
Jakim cudem?
Ghost Rider robił napad, kurwa.
Aha.
Jak będzie Haku on grał, to pewnie będzie, no.
Co niestety?
Ty Ebe, bo garba sobie narobisz.
Nie, ta Harry nie jest nad komendantem.
Ja się skupiam się.
Tylko się nie zestraj.
Zbije czterech czy nie zbije czterech?
Spokojnie.
Odsuń się, Kasandra.
Panuję nad tym.
Kurwa, że w wyskoku będzie napierdalał.
Leci kurwa mały! Żadan!
102 metry!
Ała, chłopaki! Kurwa.
Nie podoba mi się ta zabawa.
Co ty masz na sobie?
To jest kilt, nie przejmuj się.
Nie, weźcie go proszę stąd. Weźcie go proszę stąd, proszę.
Ale co ci nie pasuje?
Weźcie go proszę, to jest poważna rozmowa, nie chcę, żeby tutaj...
Patrz na te kocie ruchy. Cholera, podarta kosula, no nie mogę, no. A tyle wybierałem. Znowu mi wcisnęli kit.
Tutaj będziemy rozmawiać. Później oczywiście zdamy wam ze spotkania relacje, ale musimy już lecieć.
Dobra, to jedziemy was śledzić.
Grande. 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 Musimy jechać już.
To co? Jedziemy za nimi?
No chyba ta, nie?
To nie.
No?
A gdzie teraz? No bo...
Na co ty ich nie widzisz?
Zawróciliśmy, jesteśmy na... Jedziemy w stronę północnego Rockport Drive, jedziemy koło sklepu, kierujemy się cały czas prosto. Jednostka przed nami, proszę zablokować drogę.
Lera! Ała!
Ja
Kurwa! Laura...
Ale no, Jezu, jak oni mówią w ostatniej chwili, jak typ jest za nami.
No ale jak ty chcesz blokować drogę, kurwa, jadąc 100 na godzinę?
Przejmuję 3.
No właśnie, ja chciałam zawrócić, Boże, no.
pierdolę.
36,
Ja nie wierzę czasem, kurwa, w was.
Cztery auta do was jadą.
Odjeżdżasz stąd raz wszyscy.
Raz!
Wyjazd stąd powiedziałem.
Strzał ostrzegawczy, odjazd stąd, raz!
Bawimy tak, kurwy?
Kurwa, zaraz ich wszystkich pobanuję w pizdu, nie? Przecież to jest kurwa...
Które auto gonić?
Iwanka.
Iwanka, to ma mniejszy.
88 do SWAT-u jest czysty odjazd?
Siema.
Siema, daj mi kanapkę proszę, bo się czuję.
Ja nie mam kanapek.
Kurwa mać.
Na górze mają.
Szybko muszę wyjechać, nie mam czasu do stracenia.
To nie wjeżdżaj, no to właśnie stracisz czas, jak będziesz wjeżdżał.
Nie, nie, szybciej będzie.
Okej.
Może miałeś rację. Kurwa, tym motorem to się nie da.
Ła! Ła, ła.
Kurwa! Wyjebie się. Uważaj! No!
No jedź, jedź, spokojnie.
Co tu się dzieje?
Co jest? Co wy robicie?
Ah!
W ogóle nie wyglądasz jak ty w tym kasku.
A jak?
No nie wiem, dziwnie. Cześć.
Cześć.
Mam dla ciebie kanapkę.
Dajesz mi, bo się słabo czuję z głodu.
Dam ci.
Dziękuję.
Nawet trzy.
A co ty jesteś w staniku tylko?
Nie, no to jest taka koszulka, no co ty?
Kurwa, ja miałem kanapkę.
<laughs> Pierdolę, nie.
Przyzwyczajony, że nie mam.
Kurwa.
Ja pędziłem tak przez miasto, tak mi już słabo mi było. A dziękuję, Maćka, przydarzył się.
Grande, cześć.
Cześć Felipe, jechałem tu motorem na szybkości takiej, słabo się czułem, prawie zemdlałem.
Muszę iść po zastrzyk testosteronu, więcej bindów dograć. Bo mam tylko...
Dzień dobry, do widzenia.
Jeszcze ten.
Siemano wariacie.
No i to za mało, co żeby się dogadać.
Siema frajerska szmulo, dasz mi...
No ten się zacina, więc muszę poprawić.